Planujesz podłączenie pieca kominkowego lub kominka przy użyciu czarnej stali dwumilimetrowej? Zwracasz uwagę na estetykę i jakość wykonania instalacji? Pokażę Ci dzisiaj kolano nastawne z rewizją, które idealnie spełni Twoje oczekiwania.
Poujoulat. Kominy na całe życie.
Często w swojej pracy spotykam się z problemem słabej jakości stali dwumilimetrowej. Spowodowane jest to rdzą, porysowaniem lub koniecznością stosowania past uszczelniających, które i tak pękają. Jak widzicie, obok mnie jest kilka elementów ze stali czarnej dwumilimetrowej od kominy poujoulat. Poświęćmy teraz chwilę uwagi na wspomniane wcześniej kolanko. Jest to subtelny i zgrabny element z możliwością regulacji kąta. Po dostosowaniu kąta do jego zablokowania służy ta niewielka śrubka. Nasze kolano w miejscu skrętnym posiada sznur uszczelniający, dzięki któremu regulacja jest łatwa, a połączenie szczelne. Wyczystka wtopiona jest w konstrukcję kolana, przez co nie rzuca się w oczy, a do jej odkręcenia służy płaska śruba imbusowa. Szczególną uwagę przywiązujemy do sposobu pakowania stali czarnej dwumilimetrowej, tak aby dojechała do Ciebie w stanie nienaruszonym. Dzięki jej zastosowaniu Twoje podłączenie będzie estetyczne, szczelne nawet bez użycia past uszczelniających, a montaż łatwy i szybki. Spodobał Ci się ten film? Daj łapkę w górę. Chcesz być na bieżąco? Zasubskrybuj nasz kanał. Masz jakiekolwiek pytania techniczne dotyczące systemów kominowych? Skontaktuj się z naszym doradcą technicznym lub zostaw komentarz. Do zobaczenia!